Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić Wam najbardziej liczebną i najpotężniejszą armię, jaka kiedykolwiek istniała na przełomie trzech er Śródziemia. Wiele osób może pomyśleć, że jest to łatwe zadanie i wskazać bezpośrednio na armię Saurona, zaangażowaną w wojnę o pierścień w trzeciej erze. Pamiętamy przecież oblężenie Minas Tirith, czy też bitwę w Helmowym Jarze, gdzie pojawiły się zastępy Sarumana. Ogólnie podczas ostatniej fazy wojny, gdy obserwowaliśmy Mumakile szarżujące po polach Pelenoru, znajdujących się wokół Minas Tirith, Sauron podzielił swoje zasoby wojskowe na kilka części i atakował Śródziemie w wielu miejscach jednocześnie. Jego legiony stacjonowały pod Morannon, czyli Czarną Bramą, Cair Andros, wyspie znajdującej się w dolnym brzegu Anduiny, jakieś 40 minut na północ od Osgiliath, jak i oczywiście u podnóży Minas Tirith. Pomniejsze oddziały orków atakowały wschodni Rohan od północy, jak i Lothlorien i Królestwo Elfów w Mrocznej Puszczy, a Easterlingowie oblegali Dale, miasto-państwo położone nad Celduiną w rozległej dolinie u południowych stoków Ereboru. Do zasobów armii Saurona mieli dołączyć jeszcze piraci Sumbaru, jednak ostatecznie zostali powstrzymani przez Aragorna. Na podstawie szacunków całościowo armia Saurona w szczytowym momencie liczyła od 320 do 360 tysięcy jednostek. W filmie mógłbym opowiedzieć również o armiach, które starły się podczas ostatecznej bitwy ostatniego sojuszu ludzi i elfów pod koniec drugiej ery, gdyż te były jeszcze bardziej liczne. Jednak nawet i one nie zasługiwały na miano najpotężniejszych, gdyż do prawdziwej epickiej batalii doszło w pierwszej erze podczas Wojny Gniewu, gdzie cała wojskowa siła Morgotha starała się z armią wysłaną przez Valarów. Wtedy to zmierzyły się ze sobą dwie najpotężniejsze armie Śródziemia, które decydowały o przyszłości całego świata. Po stronie elfów walczyli Majarowie, w tym przynajmniej Eonwe, a nawet według niektórych przekazów Valarowie, bądź też ich potomstwo. Od 100 do 150 tysięcy elfów i około 10 tysięcy potężnych orłów dowodzonych przez Thorondora. Po drugiej stronie stały zaś siły tak liczne, że nie mogła ich pomieścić cała równina Ard-Galen, która znajdowała się na północ od Dorthonionu. Głównymi siłami uderzeniowymi Morgotha byli orkowie, których liczebność wynosiła od 1 do 1,5 miliona. Od 50 do 100 tysięcy Easterlingów, 100 potężnych skrzydlatych smoków dowodzonych przez Ankalogona bestie wielkości góry, jak i Balrogowie, których liczebność w początkowych przekazach wynosiła ponad 1000, jednak ostatecznie Tolkien zdecydował się okroić ich liczbę do 7.
Istnieją jednak interpretacje, gdzie wspomniana siódemka Morgotha to Balrogowie szczególnie potężni, jak Gothmog czy też ten, który spał w głębinach Morii, a pozostali Balrogowie byli po prostu słabszymi bytami. Ostatecznie bitwa została wygrana przez mniej liczne, aczkolwiek potężniejsze siły dobra, co skutkowało upadkiem Morgotha i wygnaniem go do pustki, obszaru bez końca, światła, czasu i porządku. Skąd ma się jednak ostatecznie wydostać i stoczyć bitwę na krańcu czasu zwaną Dagor Dagorath. Jak więc widzicie, najliczniejszą armią, która kiedykolwiek istniała, była ta stworzona przez Morgotha, zaś najpotężniejszą armia wysłana przez Valarów, którzy byli duchowymi bytami stworzonymi przez Eru Ilúvatara. Dajcie mi znać, czy chcecie posłuchać kolejnych historii ze Śródziemia, a może mam zaproponować wam materiał o najpotężniejszej armii świata Gry o Tron i rodu Smoka. Piszcie śmiało w komentarzach, co wybieracie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!